Cześć, ja jestem Anka i cieszę się na kolejną wspólną jogę. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają mnie na Patronite, bo to dzięki Wam mogę nagrywać regularnie kolejne praktyki. A teraz zapraszam Cię na slow jogę. Usiądź na piętach, wyprostuj plecy i zamknij oczy. Weź 3 głębokie i spokojne oddechy. Twój oddech płynie od brzucha przez kręgosłup po klatkę i spokojnie wraca tą samą drogą. Głęboki wdech i długi, relaksujący wydech. Pięknie. Powoli, z zamkniętymi oczami wykonaj połówki okrążeń. W Twoim tempie. Plecy cały czas proste. Nie spiesz się. Powoli. Doskonale. Wróć do centrum, ostrożnie otwórz oczy, uśmiechnij się do siebie. Z wydechem mocne ręce góra i z wydechem dłonie do klatki. Dłonie wracają do kolan, a Ty wykonujesz 3 duże i spokojne okrążenia ramionami. Z wdechem ramiona idą mocno w przód i do góry, a z wydechem mocno w tył i w dół. Z kontrolą. Jak jesteś gotowa, gotowy, to zmień kierunek. Doskonale, świadomy, powolny ruch. Pięknie. Uwaga. Barki w dół i teraz wdech. Ramiona do uszu trzymasz i wydech luz. Wdech, przyciągnij ramiona, przytrzymaj i luz. Ostatni raz. Wdech i luz. Pięknie. Z kolejnym wdechem ręce góra i z wydechem twist na prawą stronę. Lewa ręka do prawego kolana. Wdech, unieś ręce w górę i z wydechem twist w przeciwnym kierunku. Prawa dłoń do lewego kolana. Ręce góra, wdech i skręć się mocno, spójrz przez swój prawy bark w tył. Unieś ręce w górę i to samo oczywiście w przeciwnym kierunku. Jeszcze po jednym razie na każdą stronę. Pięknie, mamy to. Unieś ręce w górę z wdechem i z wydechem opuszki palców lewej dłoni do maty, a prawa ręka mocno wędruje w lewą stronę. Rozciągasz prawy bok, spójrz w górę, przytrzymaj.
I z kolejnym wdechem ręce góra i z wydechem to samo w przeciwnym kierunku, czyli lewa ręka wędruje mocno w prawą stronę. Spójrz w górę, przytrzymaj, oddychaj. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki. Pięknie. Znajdź swoją drogę do pozycji 4 punktów, czyli dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Na początek pokołysz się delikatnie na boki, z prawej na lewą stronę, w Twoim tempie. Dłonie mocno przyklejone do maty. Wróć do centrum i teraz pokołysz się przód, tył. Wdech, przód i wydech, tył. Twoje tempo. Super, wróć do centrum. Uwaga, z wdechem otwórz klatkę, spójrz w górę i z wydechem pępek do kręgosłupa, koci grzbiet. Góra, wdech, otwórz mocno klatkę i z wydechem przyciągnij pępek do kręgosłupa. Doskonale, jeszcze raz. I albo zostajesz w tym flow, albo jeśli chcesz, odłóż opuszki palców na macie i ten sam ruch. Wdech, otwierasz klatkę i wydech, rolujesz się w górę. Doskonale. Wybierz tą opcję, która jest dzisiaj dobra dla Ciebie. Nieważne, którą wybierzesz, obydwie są piękne. No i powoli spotykamy się w centrum, dłonie wracają do maty. Uwaga, wyciągnij prawą rękę w przód i lewą nogę w tył. Weź wdech i z wydechem połącz łokieć i kolano razem. Wdech, wyciągnij się mocno i z wydechem połącz łokieć i kolano. Jeszcze raz. Super. Wyciągnij się teraz od palców dłoni po palce stóp, przytrzymaj, oddychaj. Trzymaj balans. I luz, wycofaj się z pozycji. Druga strona. Lewa ręka przód, prawa noga tył. Wdech i z wydechem połącz łokieć i kolano razem. Wdech, wyciągnij się mocno i wydech, łączysz łokieć i kolano. Raz jeszcze.
Pięknie, mamy to. Wyciągnij się mocno od palców dłoni po palce stóp, przytrzymaj. Oddychaj oczywiście. Jeszcze moment, trzymaj balans. I luz, wycofaj się z pozycji. Pięknie. Podwiń palce stóp, z wydechem otwórz klatkę, spójrz w górę, z wydechem koci grzbiet, odrywasz kolana od maty i biodra w górę, pies z głową w dół. Wracasz, kolana na matę, otwierasz klatkę, patrzysz w górę. Wydech, koci grzbiet, oderwij kolana i biodra w górę. Raz jeszcze. Kolana do maty, otwierasz klatkę, koci grzbiet, odrywasz kolana i biodra w górę. Pies z głową w dół. Odłóż kolana na matę, wyciągnij prawą nogę w tył. Uwaga, odłóż prawą stopę pod kątem 90 stopni i oderwij prawą rękę od maty. Unieś ją w górę, spójrz za nią, przytrzymaj, oddychaj. Piękny balans. Przenieś teraz prawą rękę mocno ponad głowę i wyciągnij swoje ciało od palców dłoni po palce stóp. Trzymaj, oddychaj. Unieś rękę w górę i wróć do pozycji wyjściowej. Oczywiście to samo na drugą stronę. Lewa noga tył, lewa stopa pod kątem 90 stopni i lewa ręka góra. Złap balans, trzymaj, oddychaj. Wyciągnij teraz lewą rękę mocno ponad głowę. Rozciągnij całą lewą stronę swojego ciała. Spokojne oddechy. Wróć lewą ręką w stronę sufitu, a następnie wycofaj się z pozycji. Podwiń palce stóp. Z wdechem otwórz klatkę, spójrz w górę. Z wydechem pępek do kręgosłupa, oderwij kolana od maty i pies z głową w dół. Uginaj teraz raz prawe, raz lewe kolano, tak jak czujesz, jak jest dobrze dla ciebie. Głowa luźno. Jeśli chcesz, możesz spojrzeć raz pod prawą, raz pod lewą pachą w górę. Dłonie mocne na macie, biodra wysoko w sufit, plecy proste. Twoje flow. Zatrzymaj się w psie, weź wdech i rozluźniający wydech. A teraz prawa stopa robi duży krok w przód. Prawa stopa między dłonie. Odłóż lewe kolano na macie.
Wdech, prawa ręka wędruje mocno w przód i do góry, z wydechem mocno w tył i wraca do przodu. Twój wzrok podąża cały czas za dłonią. Duże okrążenia. Jeszcze jedno. I teraz z kolejnym wdechem unieś obydwie ręce w górę i z wydechem usiądź ciut niżej. Możesz patrzeć przed siebie lub w górę, jak Ci wygodniej. Skoncentruj się na jednym punkcie. Spokojny oddech. Wdech i z wydechem dłonie wracają do maty. Wdech, otwórz klatkę i z wydechem przenieś biodra w tył, prawa noga wyprostowana, palce prawej stopy skierowane w sufit. Wdech, wracasz, otwierasz klatkę. Wydech, przenieś biodra w tył. Dokładnie, jeszcze raz. Wdech, otwórz klatkę, spójrz w górę. Wydech, wycofaj biodra w tył, prawa stopa aktywna. Wdech, długi kręgosłup i wydech, pochyl się w stronę prawego kolana. Wdech i wydech, pochyl się w dół. Jeszcze raz, długi kręgosłup i pochylasz się, zostajesz tutaj. Spokojny wdech i równie spokojny wydech. Jeśli Twoja prawa noga jest delikatnie ugięta, spokojnie, jest dobrze. Powoli w swoim tempie, krok po kroku wycofaj się z pozycji i wróć do psa z głową w dół. Weź tutaj wdech i rozluźniający wydech. Możesz jeszcze pouginać nogi, jeśli tylko masz ochotę. Uginaj raz prawe, raz lewe kolano. Super, zatrzymaj się. Jeszcze jeden wdech i rozluźniający wydech. Lewa stopa robi duży krok w przód. Lewa stopa między dłonie, prawe kolano na matę. Lewa ręka wędruje z wdechem mocno w przód i do góry, z wydechem wraca. Duże okrążenie. Podążaj wzrokiem za swoją dłonią. Pięknie. Z kontrolą, świadomie. Jeszcze raz. I teraz z kolejnym wdechem ręce góra i z wydechem usiądź ciut niżej. No i znowu możesz patrzeć w górę lub przed siebie, jak Ci wygodniej. Spokojny oddech.
Wdech i z wydechem dłonie wracają do maty. Kolejny wdech, otwórz klatkę i z wydechem przenieś biodra w tył. Lewa noga wyprostowana, palce lewej stopy w sufit. Wdech, wracasz, otwierasz klatkę i z wydechem biodra tył. Pięknie, jeszcze raz. Wdech, wracasz, otwierasz klatkę i z wydechem przenosisz biodra w tył, zostajesz. Wdech, długi kręgosłup, z wydechem pochyl się w dół. Jeszcze dwa. Plecy proste i dół. Ostatni raz. Wdech i wydech. Zostań tutaj. Oddychaj. I powoli w swoim tempie, krok po kroku, wycofaj się z pozycji i wróć do psa z głową w dół. I jeszcze raz uginaj raz prawe, raz lewe kolano lub zostań statycznie. Wybierz tą opcję, która jest dobra dla Ciebie. Zatrzymaj się, weź wdech i rozluźniający wydech. Pięknie. Przyciągnij teraz prawe kolano do klatki i odłóż je blisko swojego prawego kciuka. Wyciągnij lewą nogę daleko w tył. Ułóż się wygodnie. Rozstaw opuszki palców na szerokości maty. Wdech, otwórz klatkę, spójrz w górę. Wydech jak fala, spłyń w dół. Ostatnia głowa do maty. Wdech jak fala, unieś się w górę, spójrz w górę. I wydech, zejdź w dół. Jeszcze raz. Wdech, unieś się w górę jak fala, ostatnia podnosi się głowa i z wydechem zejdź w dół. Tym razem zostań w dole. Możesz z dłoni zrobić poduszkę i odłożyć czoło na swoich rękach. Spokojne oddechy. Jeśli w pozycji gołębia Twoje biodra nie są w jednej linii, zawsze możesz podłożyć koc. W tym wypadku pod prawy pośladek. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i spokojny wydech.
W swoim tempie unieś się w górę. I uwaga, przenieś teraz lewą nogę w przód. Dokładnie. Popraw się w pozycji i przyciągnij prawe kolano do klatki. Plecy wyprostowane. Skrzyżuj nogi. Przytul się lewą ręką. Z wdechem unieś prawą rękę w górę i z wydechem twist na prawą stronę. Wdech, długi kręgosłup. Wydech, skręć się mocniej w tył. Wdech, wydłużaj kręgosłup. I wydech, delikatny twist. I jeszcze raz. Wdech, wyprostuj plecy i wydech, twist. Zostań tutaj, oddychaj. Lewa noga wyprostowana, lewa stopa aktywna. Pięknie. Wdech, prawa ręka góra i z wydechem prawa ręka do maty. No dobrze, wycofaj się z pozycji, czyli lewa noga wraca do pozycji gołębia, daleko w tył. Unieś się w górę i wróć do psa z głową w dół. No i jeszcze raz, uginaj raz prawe, raz lewe kolano. Tak jak czujesz, jak jest dobrze dla ciebie. Poczuj różnicę w prawej i w lewej nodze. Zatrzymaj się, weź wdech i rozluźniający wydech. No dobrze, lewa strona. Lewe kolano do klatki i odłóż kolano blisko swojego lewego kciuka. Prawa noga daleko w tył. Odłóż opuszki palców na macie na szerokość maty. No dobra. Wdech, otwórz klatkę, spójrz w górę. Wydech, jak fala, spływasz w dół. Ostatnia głowa do maty. Wdech, jak fala, unieś się w górę, otwórz klatkę. Wydech, jak fala, zejdź w dół. Ostatni raz. Góra, wdech i wydech, zejdź w dół i zostań w dole. Znowu możesz z dłoni zrobić poduszkę i odłożyć czoło na swoich rękach. Spokojne oddechy i zostań tutaj jeszcze przez moment.
Pięknie. Powoli wycofaj się z pozycji, unieś się na rękach w górę. Wiesz, co teraz nastąpi. Prawa noga mocno w przód. Dokładnie. Przyciągnij lewe kolano do klatki, wyprostuj plecy. Skrzyżuj nogi. Przytul się mocno prawą ręką. Wdech, lewa ręka góra i z wydechem twist na lewą stronę. Wdech, wyprostuj plecy. Wydech, skręć się mocniej. Jeszcze dwa razy. Wdech, wyprostuj plecy. Wydech, twist. Ostatni wdech i skręć się mocniej. Zostań tutaj. Prawa noga wyprostowana, stopa aktywna. Spokojne oddechy. Wdech, lewa ręka góra i wydech, rozluźnij pozycję. No pięknie, wracasz tą samą drogą, czyli prawa noga mocno w tył, wróć do pozycji gołębia i znajdź swoją drogę do ostatniego psa z głową w dół. Ostatni raz dzisiaj uginaj raz prawe, raz lewe kolano. Długi kręgosłup, biodra wysoko w sufit, głowa luźno. Zatrzymaj się w psie, weź wdech i rozluźniający wydech. Jeszcze dwa oddechy tutaj. Pięknie. Odłóż kolana na macie i uwaga, usiądź tak, aby złączyć stopy razem, a kolana rozstawić szeroko. Usiądź na piętach i zejdź do pozycji dziecka. Wyciągnij ręce daleko w przód i czoło do maty. Kilka spokojnych oddechów. Zaobserwuj już, jak twoje ciało czuje się po tym delikatnym flow. Jak ty się czujesz? Spokojny wdech i relaksujący wydech. Odłóż teraz opuszki palców na macie, oderwij łokcie od maty. Wdech i wydech. Pięknie. Odłóż dłonie blisko swoich kolan i powoli unieś się w górę. Ostatnia podnosi się głowa. Złącz nogi razem. Usiądź na piętach jak na początku naszej praktyki. Rozluźnij jeszcze barki. Rozluźnij głowę, jeśli masz ochotę. Zamknij oczy. Weź wdech i spokojny wydech. Głęboki wdech i relaksujący wydech. I jeszcze jeden wdech I głęboki wydech. Z kolejnym wdechem unieś mocne ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki. Podziękuj sobie za tą praktykę, uśmiechnij się do siebie, a ja dziękuję Tobie. Namaste. To co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!